Co to jest copyleft i jakie ma znaczenie dla Twoich projektów? Już wyjaśniam. Copyleft jest to system licencjonowania praw autorskich, który pozwala na modyfikację, a następnie redystrybucję utworu, w naszym przypadku programu komputerowego, na dokładnie takich samych zasadach, na jakich korzystaliśmy z tego pierwotnego utworu, czyli oprogramowaniu. Jeśli program jest udostępniony na licencji copyleft, to każdy, kto go zmodyfikuje, musi udostępnić tą zmodyfikowaną wersję także za darmo i na dokładnie takich samych warunkach licencyjnych co oryginał. Twórca takiego oprogramowania nadal ma do niego prawa autorskie. Po prostu nadał szczególne uprawnienia kolejnym użytkownikom w swojej licencji. Zachęca to społeczność do rozwijania oprogramowania bez uzyskiwania korzyści materialnych. Natomiast jest to samobójcze przy projektach komercyjnych. Zanim użyjesz jakiegoś oprogramowania, nawet opensource, zawsze sprawdź dokładnie, jaką ma licencję. Chcesz wiedzieć więcej? Zaobserwuj mój profil, a jeśli potrzebujesz prawnika, napisz do mnie.